Mike Capps postanowił zakończyć swoją karierę jako dyrektor Epic Games. Na swoim blogu Capps napisał:
To było dziesięć cudownych lat w branży elektronicznej. Oczywiście będę się w dalszym ciągu udzielał w Radzie Nadzorczej firmy, ale czas zająć się dzieciaczkiem, którego właśnie oczekuję. Mam zamiar się nieco wyciszyć, zająć się pisaniem, nauczaniem, może zaangażować się w akcje charytatywne.
Capps ostatnio wdrożył projekt z silnikiem Unreal cztery. Dodaje, że z ekscytacją wyczekuje więc efektów swojej pracy oraz nowych wspaniałych gier na platformy mobilne, które będą wykorzystywać ten silnik. Słynna z nintendowskiego trzy D S gra platformowa Mutant Mudds lada dzień pojawi się również na iPadzie, iTouchu i iPhone'ie. Jest to gra arcade w stylu stareńkich szesnastobitowych tytułów z czasów na przykład Game Boya Advance. Czekamy z niecierpliwością na tę migrację i trzymamy kciuki za to, aby urocza platformówka programistów z Renegade Kids rozkochała w sobie również użytkowników iOS. Rage of the Gladiator. W grach na iOS rzadko kiedy możemy stłuc kogoś bronią białą, używając widoku z pierwszej perspektywy. W każdym poziomie uczymy się wyszukiwać słabe strony przeciwników, a następnie używać na nich jednego z rozwijanych wraz z progresem gry kombosów. System walki jest rozbudowany, każda broń ma kilka trybów uderzenia, a ponadto możemy posiłkować się obroną za pomocą tarcz. Nową jakością jest to, że aby dowiedzieć się, jak najszybciej wyeliminować przeciwnika, należy obserwować go przed atakiem. W tym momencie gra nabiera więc walorów strategicznych. Kuleje nieco fabuła, która jest jedynie pretekstem do przemierzania poziomów. Dołóżmy do tego niezłą grafikę oraz bogatą galerię przeciwników, począwszy od meduz aż po ośmiornice i pająki, a dostaniemy nie mniej, nie więcej, tylko ciekawą bijatykę, która dostarczy kilka godzin przedniej zabawy.